Witam Państwa, Izabela Litwin. Dziś moim gościem jest Krzysztof Lewandowski, z którym Państwo spotykali się już niejednokrotnie.
Dzień dobry.
Dzisiaj, Krzysiu, zaprosiłam Cię, żebyśmy porozmawiali na temat wydarzeń, aktualnych wydarzeń politycznych, a ściśle na temat programu 500+. Wiesz, wydaje mi się, że to jest wspaniały program i sądzę, że Ty jesteś tego samego zdania.
Oczywiście uważam, że niewątpliwie w dobrym kierunku to wszystko idzie, chociaż no, nie określiłbym tego słowem wspaniały, bo uważam, że kilka mankamentów ten program mimo wszystko posiada i może porozmawiajmy o tych mankamentach.
O tych mankamentach, no tak. Przede wszystkim wydaje mi się, że trzeba by było zmienić retorykę, bo mówi się cały czas o zasiłkowym charakterze tych 500+, prawda, albo o jakichś takich, że to trzeba kontrolować te wydatki i tak dalej. Gdyby jednak mówić o tym, że jest to po prostu wynagrodzenie dla matki za podjęcie trudu wychowawczego, tak jak to głosi Szczęsny Górski, prawda, znany Państwu, to po prostu byłoby to bardziej sensowne i jako wynagrodzenie byłoby inaczej traktowane, a nie tam biedny dostaje zasiłek i tam to nie, ani ten argument o zasiłkowym charakterze, ani o inwestycyjnym charakterze dla mnie nie jest przekonywujący.
Ja myślę też tak, że to przede wszystkim jest to, ten pomysł jest w dużym stopniu zbieżny z tym, co my postulujemy tu już od dłuższego czasu, mianowicie z gwarantowanym dochodem podstawowym. Wprawdzie gwarantowany dochód podstawowy teoretycznie ma obejmować całą populację, czyli wszystkich obywateli, a nie tylko dzieci, no ale jednak te 500 zł obejmujące dzieci, no można powiedzieć nie wszystkie, to też uważam, że jest to duży mankament, ale jednak to idzie w tę stronę, że i tak samo jak ludzie nie rozumieją, że w związku z postępem technologicznym zmienia się w ogóle cała sytuacja, cały system się zmienia, prawda?
Wszystkich, prawda? Tak. Błąd, tak. W tą stronę idzie, tak. Tak, tak.
A nie tylko to, że jacyś ludzie dostaną 500 zł, tylko generalnie cały system się zmienia, w związku z tym te zmiany wymuszają z kolei zmiany różnego rodzaju, między innymi takie, że trzeba zamykać cykle produkcyjne w wyniku tego, że za mało tego pieniądza na rynku, więc tutaj jednak te 22 miliardy dodatkowych pieniędzy wpłynie, prawda, rocznie.
Tak.
Nie jest to jakaś wielka na rynek, tak.
Wpłynie na rynek, prawda? Do konsumpcji.
Wpłynie do konsumpcji, w dodatku wpłynie do konsumpcji szybkiej, to nie będą pieniądze tezauryzowane, a przynajmniej No oczywiście jakaś część ludzi bardzo bogatych też dostanie na to drugie dziecko, ale to myślę, że przy wysokich dochodach to te 500 zł ich dodatkowego przychodu, które zostanie wpompowane prawdopodobnie w sferę spekulacyjną, to nie rozreguluje nam specjalnie gospodarki.
Tak. Tak. <laughs> Tak. Tak, systemu, tak, tak.
Natomiast gro tego pieniądza z tego programu 500+ wpłynie do rodzin, które rzeczywiście potrzebują, tak, i które natychmiast ten pieniądz wydadzą.
Potrzebujących, potrzebujących. Wydadzą. Właśnie, wiesz, bo mnie się także nie podoba ten sposób kontrolowania, rzekomego jakiegoś kontrolowania sposobu wydawania tych pieniędzy. Bo gdybyśmy mówili o tym jako o wynagrodzeniu dla matki, to nie mówilibyśmy o żadnej kontroli wydatków, prawda, że to musi być na dziecko, że to musi być na naukę, że to musi być na książki i tak dalej. Po prostu matka dostaje wynagrodzenie i wydaje według własnej woli. Moim zdaniem to jest takie, wiesz, traktowanie społeczeństwa trochę jak grupy jakichś niedorozwiniętych troszkę dzieci, które sobie same nie poradzą, same nie zrozumieją i trzeba absolutnie kierować, kontrolować i tak dalej. Nie podoba mi się to.
No mnie się to też nie podoba. I jeszcze dodatkowy aspekt tej, można powiedzieć, tego mankamentu, jaki ten system ma, to jest te 2%, które na administrację tego zasiłku będzie przeznaczane.
Mhm.
No to jest kwota przy 22 miliardach, to jest kwota ponad 400 milionów złotych rocznie, która, no oczywiście te pieniądze też zasilą ludzi, którzy pracują i to one też wpłyną na rynek, <clears throat> no ale być może nie zasilą tych, no, których to było adresowane, prawda?
Tak, tak, tak. No tak, tak,
I można było by te 400 milionów przeznaczyć być może dla osób bardziej potrzebujących tego, ale generalnie jest to zajęcie dla jakiejś armii ludzi znów, urzędników, prawda, którzy mogliby tej pracy nie wykonywać, gdyby ten zasiłek obowiązywał po prostu wszystkie dzieci.
tak, tak. Ale także, gdyby szanowało się społeczeństwo, bo załóżmy, że jednak na to pierwsze dziecko nie ma tam środków czy coś, ja nie wnikam w to. Ale dlaczego ta taka szeroka kontrola tego wszystkiego? My nie szanujemy społeczeństwa. My nie rozumiemy, że zamiast zaświadczeń powinny być oświadczenia, prawda?
Oświadczenia. Tak.
Powinno się obywatelowi wierzyć. Jeżeli ja piszę oświadczenie, daję wniosek o wypłatę tych pieniędzy, prawda, bo wnioski trzeba składać, też nie wiem po co, bo przecież mamy PESEL i każdy wie, ile tych dzieci jest i prawda, i tak dalej. No ale powiedzmy sobie, że składam wniosek o to i do tego dołączam zaświadczenie, oświadczenie, oświadczenie, że moje dochody nie przekraczają. Wystarczy.
No tak, no niestety ta nieufność jaka tutaj w naszym społeczeństwie jest, jest bardzo duża w porównaniu do społeczeństw Zachodu, gdzie właściwie oświadczenia załatwiają sprawę, prawda?
No właśnie. Tak, tak, tak.
Bo jeśli ktoś wyda oświadczenie niezgodne z prawdą, no to podlega, tak, odpowiada karnie, także zwykle ludzie stwierdzają to, co jest.
No to odpowiada karnie, prawda? Tak.
No, oszczędza się ogromną ilość środków i ogromną ilość pracy.
Właśnie, więc wiesz, ja myślę, że te środki, które są przeznaczone właśnie na tę kontrolę, że ma się pójść do takich rodzin, cały czas tak się mówi, jakby margines społeczny, bo to się mówi o patologiach, prawda? Sama nazwa margines wskazuje, że tych rodzin jest niewiele, prawda?
Tak, a to jest większość, a to jest, a tak naprawdę tych...
A traktuje się całą ogromną grupę ludzi mniej zamożnych jak rodziny patologiczne.
No więc właśnie.
No to jest po prostu chyba nieporozumienie.
Więc ja myślę, że powinniśmy trochę na to patrzeć nie jako na zasiłki socjalne, tylko właśnie raczej ten program 500+ powinien być tak widziany przez ogół jako rodzaj dywidendy.
Absolutnie. Tak, jako pierwszy krok do wypłaty dywidendy narodowej, prawda?
Tak, że jesteśmy społeczeństwem już zaawansowanym technologicznie, nowoczesnym, mamy wielu wykształconych ludzi, więc należy się to nam, ponieważ mamy środki na to, prawda?
Czyli
Nasz przemysł jest na tyle sprawny, że społeczeństwo jest stać na to, żeby zasilić tych najuboższych.
tak, tak. Tak, ale wiesz co, spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, które powtarza się wszędzie, prawda? Skąd wziąć te pieniądze? Mnie na przykład oburza, że dziennikarze i tak zwani eksperci posługują się takim argumentem, że budżet państwa to tak powinien się rozliczać jak gospodarstwo domowe. To jest wielkie nadużycie, wielkie nadużycie i po prostu trzeba by wyjaśnić, że gospodarstwo narodowe to nie jest to samo, co gospodarstwo domowe i że tutaj rządzą zupełnie inne prawa.
No tak, przede wszystkim no, różnica jest jedna podstawowa, że w gospodarstwie domowym nie możemy sobie na drukarką komputerową wydrukować pieniędzy, chociażby to.
Tak, nawet elektronicznie nie możemy sobie dopisać.
Nawet elektronicznie, tak, bo natomiast no, państwo ma tę prerogatywę, że może po pierwsze emitować pieniądze, no ale powiem jeszcze tak, że w ogóle skala tego, nawet gdyby te pieniądze pochodziły z czystego dodruku pieniądza, to, no to zwróćmy uwagę na niewielką skalę tego dodruku czy Jest to raptem gdzieś około 1,5% naszego dochodu narodowego, prawda?
Tak. Po to ma bank centralny. Tak. Tak. No tak, ale weź pod uwagę, że jeśli się zadłużamy i ten pieniądz wprowadzamy jako pieniądz dłużny, prawda, czy też on pochodzi z dodruku, to jego na rynku jest zawsze taka sama ilość, prawda?
To też, ale poza tym jeszcze weźmy pod uwagę to, że z tytułu podatków od chociażby VAT od razu 23% wpływa z powrotem do kasy państwa, a ponieważ tych obrotów jest więcej niż jeden, czyli po prostu tego wpływu tego podatku będzie więcej niż 23%.
Wpływa z powrotem. Tak.
Także duża część tego pieniądza wróci do kasy państwa.
Oczywiście. Nowego, tego nowego. Wróci.
Jak obliczyli Anglicy, z jednej złotówki emitowanego pieniądza, właśnie w wyniku tego, że on rotuje i podatki wpływają, państwo uzyskuje 1,8 dolara, powiedzmy, czy funta zwrotu, także w formie podatków.
On rotuje, czy funta zwrotu, czy w formie podatku. W formie rozmaitych podatków, tak.
Także no będziemy to eksperymentować no, na już realnej gospodarce, a nie tylko w teorii.
No i
Moim zdaniem nic się nie stanie.
no właśnie.
Na pewno nie grozi nam hiperinflacja.
A najbardziej mnie śmieszy, wiesz, jak mówią, że no tak, ale rodziny patologiczne od razu wydadzą to na alkohol. Jak coś takiego słyszę, to myślę sobie, no dobrze, no <laughs> jak wyda na alkohol, oczywiście jest to bardzo źle, ale przecież w tym alkoholu jest 95% to są podatki, tylko 5% to jest tam...
Też, właśnie.
Tak. Więc to wszystko spłynie z powrotem do budżetu i to bardzo szybko, bo akcyza co 2 dni jest odprowadzana, prawda, więc
No właśnie, poza tym myślę, że ten argument, że ludzie to przepiją, to jest argument osób, które de facto nie mają żadnych argumentów i po prostu muszą już wymyślać jakieś niestworzone rzeczy, bo jak będzie, to pokaże rzeczywistość. Moim zdaniem te wszystkie obawy, że nie mamy z czego płacić, państwa polskiego nie stać, państwo polskie stać na znacznie większe kwoty, bo czego właściwie nie jesteśmy jakoś tak bardzo technologicznie nie odstajemy od reszty świata, a bardzo odstaje, zarobki w Polsce bardzo odstają od innych, także będzie to lekkie wyrównanie tych dysproporcji, które obecnie występują.
tak, tak, tak. Nawet jeśli podniesie się płacę minimalną i nawet tą stawkę za godzinę na te 12 zł, to jeszcze państwo z tego tytułu nie zbankrutuje.
Tak, myślę, że mamy dużą rezerwę, bo jeśli nasze PKB no, i nasze zarobki są, jak się mówi, w stosunku do tych nowoczesnych krajów około czterokrotnie niższe, także mamy duży zapas rośnięcia tego PKB, prawda?
Niższe, tak. Tak.
I jednym ze sposobów tego rośnięcia jest właśnie też taka redystrybucja tego poprzez programy 500+ czy gwarantowany dochód podstawowy, za czym my optujemy.
I wzrostu PKB. Tak. Właśnie, ale wiesz, najśmieszniejsze jest to, że eksperci nasi, prawda, te autorytety, dziennikarze mówią, że w tej chwili Chiny starają się pobudzić gospodarkę poprzez pobudzenie popytu wewnętrznego, prawda? My robimy to w tej chwili to samo poprzez te 500 plus i nagle u nas są opory. Chwalimy Chińczyków za takie postępowanie, a to oczywiście Chińczycy nie poprzez takie dotacje, prawda, dotowanie społeczeństwa to robią, tylko poprzez akcje kredytowe, co jeszcze bardziej ich pogrąża w tym pieniądzu dłużnym, ale jednak starają się pobudzić popyt wewnętrzny. Popyt wewnętrzny jest czymś bardzo ważnym i u nas on jest wciąż niedoszacowany, prawda, więc trzeba go wzmacniać.
Także raczej bym sądził, że 500 zł to jest za mało.
Za mało. Ja też tak uważam.
Za mało. Zdecydowanie, jeśli mówi się o tej dywidendzie, która powinna wynosić około 1000 zł na osobę w Polsce, na osobę każdą, również dorosłych, więc 500 zł na dziecko to jest zdecydowanie niedoszacowanie tej, ale no będziemy, jako pierwszy krok to jest to na pewno ruch w dobrą stronę.
Na osobę. Tak. Zacznijmy od... Tak, ja mam jeszcze jedną uwagę. Wydaje mi się, że w ramach tych prób i błędów można będzie wprowadzać rozmaite rozwiązania, między innymi na przykład takie, czy nie zwiększyć częstotliwość tych wypłat, na przykład w formie tygodniówek 100-złotowych, prawda? Bo wtedy jednak ten pieniądz prędzej jest wydawany, on jest mniej leży na koncie bankowym i też powoduje przyspieszenie, rotację i mniejsza ilość pieniądza zaspokaja więcej potrzeb.
No na pewno by to jeszcze zadziałało pozytywnie, gdybyśmy większą częstotliwość tych wypłat, tygodniówki powiedzmy, to po 125 zł.
Pomogło, tak. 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 No i powiedz, twoim zdaniem, kto powinien dokonywać tych wypłat, w jaki sposób one powinny być dokonywane, bo na pewno nie gotówką, prawda?
No ja myślę, że one powinny być jak najbardziej zautomatyzowane. No niestety właśnie ten system weryfikacji, komu się należy, a komu się nie należy, komplikuje tutaj ten cały system.
Tak, tak.
No powinno być to przesyłane zgodnie z PESEL-em. Numer PESEL-u powinien decydować, czy po prostu kto...
To powinna być końcówka rachunku bankowego.
Tak, PESEL określa datę urodzenia, więc wiadomo, kiedy się kończy ten okres, kiedy to prawo, tak, otrzymywania, więc to by było najlepsze, gdyby pominąć tę...
Tak. To prawo. Tak. Ale przez jakie banki?
No, najlepiej, gdyby to było oczywiście Banki komunalne, jak mówimy, prawda, czy gdyby powstały, a jeśli bank pocztowy, myślę, że tak, jeszcze posiada stosunkowo dużo polskich udziałów, mimo że tam też jest niewielki udział już kapitału zagranicznego.
Gdyby powstały, a jeżeli nie, to może bank pocztowy, bo on ma tyle oddziałów. Mhm. Tak.
No, jak najbardziej banki polskie.
Banki polskie, no ja wiem, że banki spółdzielcze też nie są przygotowane do tego, no ale powiedzmy sobie, że trzeba by było przez banki polskie przepuszczać te pieniądze. Natomiast wydaje mi się, że nie wiem, co jest w ustawie, bo jej nie czytałam, ale wydaje mi się, że oprócz tego, że te 500 zł jest zwolnione od podatku, to wydaje mi się, że powinno być także zwolnione od zajęć komorniczych. Co o tym sądzisz?
Jak najbardziej, ponieważ wykluczenie finansowe polega na tym właśnie, że ludzie, którzy popadają w jakieś problemy prawne, mają blokowane konta, no właściwie jeśli uzyskują jakieś przychody, to te przychody są pożerane przez komorników i właściwie oni
Tak. Niczego nie zyskują, ale najgorzej, że dzieci tracą, prawda?
nie są wspierani. Nie są wspierani tak naprawdę w żaden sposób.
Więc chyba będziemy apelować do ustawodawców, że jeśli tego zapisu brakuje, to żeby jednak ten zapis koniecznie się tam znalazł, prawda?
Może właśnie metodą na to jest zakładanie również dzieciom kont bankowych, tak żeby no, dzieci chyba nie mają problemów komorniczych, tylko dorośli, prawda? Więc do tego 18 roku życia w ten sposób można by te problemy ominąć.
Mhm. No może tak, i z tym, że te uprawnienia do tego konta mieliby rodzice.
Tak, mieliby do czasów, tak, dysponowania tymi środkami, mieliby...
Tak, no bo w zasadzie wiesz co, dziecko może mieć konto i chyba dzieci, które przekroczyły 14 lat, to już mogą nawet korzystać i pobierać z tych kont pieniądze i tak dalej, mieć karty płatnicze. To nie byłoby chyba dobrze, żeby to dzieci dysponowały tymi pieniędzmi.
Nie, a ja oczywiście dysponują prawni opiekunowie.
Rodzice, tylko prawni opiekunowie, tak.
Prawni opiekunowie, ale żeby te pieniądze trafiały na konto dzieci.
Tak, więc myślę, że to zabezpieczenie przed komornikiem jest jednak bardzo ważne.
No zobaczymy jak to, bo tej ustawy jeszcze nie ma, prawda? Nie mamy jeszcze jak się odnieść konkretnie do tych zapisów.
Mhm.
No ale no, będziemy się przyglądać, jak to...
Będziemy się przyglądać. Jeszcze jeden aspekt chciałabym poruszyć, który cały czas mówią, że to jest dezaktywacja kobiet, rozumiesz? Że kobieta, która ma troje dzieci, zdecyduje się wchować je, bo będzie miała te 1500 zł i jednak nie będzie pracować zawodowo.
No chciałbym właśnie zobaczyć tę osobę, która takie poglądy wypowiada. Chciałbym zobaczyć w akcji taką osobę, która posiada trójkę dzieci
Tak, i pracuje zawodowo.
i jej właśnie to lenistwo, czy tą nieaktywność chciałbym zobaczyć, bo ja nie znam takich osób.
Tak, tak. I właśnie ta osoba
No, matka, która ma trójkę dzieci, to po prostu jest zarobiona od rana do nocy.
po uszy. Tak. I nie wiem, czy naprawdę czy nie przeszłaby chętnie na pół etatu, żeby jednak lepiej się zająć dziećmi albo w ogóle poświęcić się rodzinie. Tym bardziej, że jeżeli powiedzmy pracuje jako ekspedientka w sklepie, to jej zarobki są mniejsze niż te pieniądze, które dostanie, prawda?
No i dlatego ja myślę, że tutaj wiele argumentów, które ja słyszę w telewizji, to właśnie jest tworzonych na siłę, ponieważ trudno się tutaj naprawdę do tego przyczepić.
Tak.
I myślę, że poprzednia formacja, która ustąpiła, no, żałuje, że sama pewnie nie wymyśliła tego.
Tak. Nie wymyśliła tego właśnie. Myślę, że generalnie trzeba powiedzieć, że jest to pierwszy krok ku naprawdę fantastycznym rozwiązaniom i że jesteśmy jak najbardziej za.
W stronę, tak, jestem w stronę, uważam, że jest to właśnie krok w stronę gwarantowanego dochodu podstawowego dla wszystkich.
Ty też? Tak. Czyli tej przyszłości, o którą walczą nie tylko w Polsce, wiele osób się zaangażowało w to, ale także na świecie. Jest to ruch na świecie, rozwijający się wielką przyszłość.
Bardzo progresywny, bardzo nowoczesny ruch, który ma wielką przyszłość.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.